Bart Boyle jest terapeutą w prywatnej klinice odwykowej Summer House. Podobnie jak inni opiekunowie, sam jest byłym narkomanem. Dobrze wie, jak nieprzewidywalne są osoby uzależnione. Dlatego już po raz drugi wyjeżdża na lotnisko, mając nadzieję, że pacjentka, która sama zapisała się na leczenie, wreszcie się stawi.
And this is an example of the insanity that can happen to someone who's hooked on these kind of drugs.
Narkomani to szaleńcy.
So we have bags, but no patient.
Proszę, mamy bagaże, a jej nie ma. W drodze powrotnej wreszcie odzywa się Sabrina.
Hey, Sabrina. Are you freaking out?
Gdzie jesteś? Świrujesz.
Are you gonna be okay?
Nic ci nie jest?
Well, do me a favor and just, if you miss the 8:31, will you call me so I don't keep going to the airport?
Wyświadcz mi przysługę. Jeśli nie zdążysz na następny samolot, uprzedź mnie, bo trzeci raz nie wyjadę na próżno.
Wow. She is tearing herself up.
Właśnie się turla, czyli wzięła ekstazy.
She had just taken a roll, which usually means ecstasy.
I zdrowo jej odbiło.
I just hope she can hang in there for the next couple hours.
Godzina 22. Bart ponownie wyjeżdża na lotnisko. Tym razem pacjentka się stawia.
I drank a lot, and one of the reasons I drank a lot is one of the reasons why I missed my flight.
Zapiłam. To dlatego przegapiłam lot. Zadzwoniłam do znajomych, żeby mi pomogli.
<laughs> So call somebody, have him bring me something.
Przynieśli mi ekstazy.
I got some ecstasy.
And she was in diva mode, as she puts it.
Twierdzi, że po narkotykach staje się diwą, boginią.
And I tried to ask her, what is diva mode?
Gdy spytałem ją, co to znaczy, odpowiedziała, że gdy wchodzi w stan
I used it because I'm a party girl. I like it.
I've talked to you straight girls before,
bogini, staje się duszą każdej imprezy.
No, I was never straight when I talked to you.
No? Never? Really?
Sorry. Oh no, we're here.
Samochód podjeżdża pod Summer House.
Here.
No, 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 no. Can we go somewhere else?
Nie chcę tu być.
Can we film some more?
Pojedźmy gdzie indziej. Bert przekonuje Sabrinę, by dała się zbadać pod kątem obecności narkotyków w organizmie.
What's the longest you ever been clean?
I can't remember.
Jesteś czysta? Nie pamiętam.
You do ketamine?
Ketamina?
Yeah, but
Tak.
You do it IM or you snort it?
Jak?
I shouldn't.
Domięśniowo.
You ever black out?
Utrata przytomności?
Yes.
You ever use alone?
Tak. Zaniki pamięci?
Yes.
You ever suffer from withdrawal?
Tak. Bierzesz sama? Tak.
Yes.
Objawy odstawienia? Tak. Sabrina zgodziła się na badanie moczu. Zwykła analiza nie jest jednak w stanie wykazać obecności ekstazy.
The designer drugs, they're real hard to detect. That's why a lot of people do them, because they can get away with it at work.
Najnowsze prochy są bardzo trudne do wykrycia. Wielu ludzi uważa, że mogą je bezkarnie brać nawet w pracy.
She's negative for benzodiazepines. She's negative for THC, which is marijuana.
Nie ma śladów marihuany ani kokainy, reszta okaże się w laboratorium.
She's negative for opiates. And she's negative for cocaine. So more will be revealed when we send the urine to the lab.
I feel awful.
Czuję się okropnie.
I'm freaking out.
Każdemu pacjentowi grozi powrót do nałogu.
The last 5 hours of this quest.
Każdy dzień jest krytyczny.
You know,
Czas pokaże, czy Sabrina zerwie z narkotykami.
I'm scared.
Yes.
Cena ekstazy.
Here I am on my third day of detox.
To mój trzeci dzień odwyku. Jeszcze nigdy na tak długo nie odstawiłam prochów i alkoholu.
I never been this long without taking any kind of drugs or alcohol.
W Summer House lekarze uśmierzają głód narkotykowy oraz zapobiegają pojawieniu się niebezpiecznych objawów związanych z odstawieniem, konwulsji i gorączki.
The difference between a detox and a rehab facility is during the detox phase, you're getting the chemicals out of your system.
Najlepsze jest to, że wypłuczą jej całą chemię z organizmu. Aby nie czuć potrzeby przyjmowania alkoholu i narkotyków, Sabrina co 4 godziny otrzymuje walerianę. Trzeba jednak zachować ostrożność. Od waleriany również można się uzależnić.
Okay, thank you.
80% of Americans will have abused some illicit substance at some point in their life, but only 10% actually become dependent, become the alcoholics, become the heroin addicts.
80% Amerykanów w którymś momencie swojego życia chociaż raz nadużyło jakiejś nielegalnej substancji. Tylko 10% z nich uzależnia się od alkoholu lub narkotyków.
I was married once and I lost my husband because of drugs.
Straciłam męża przez narkotyki.
He's the one that introduced me to
Jak na ironię, to on mnie w to wciągnął.
heroin and to other drugs.
Po rozpadzie swojego małżeństwa Sabrina z heroiny przerzuciła się na alkohol, GHB i ekstazy.
Ecstasy helped me. It helped me because when I was doing heroin, I was antisocial.
Ekstazy mi pomogło. Heroina izolowała mnie od ludzi.
I was not me.
Ekstazy to narkotyk miłości.
Ecstasy is a social drug. When I'm doing drugs, I'm not thinking about my problems.
Dzięki alkoholowi nie pamiętałam, że mnie rzucił.
I'm not thinking about that he left me.
Gdy trzeźwiałam, czułam się okropnie, więc znowu musiałam się napić.
It's like you don't feel. Of course, after the drug wears off, <laughs> here comes reality. And I guess I didn't like my reality, so I used some more.
Sabrina didn't take one ecstasy, she took 400.
Sabrina wzięła w życiu około 400 dawek ekstazy i wypiła całe litry GHB.
She didn't take a sip of GHB, she drank gallons. She is that 10%.
Jest mocno uzależniona.
I don't want to be a slave anymore.
Nie chcę już być niewolnikiem.
I don't want to do this anymore.
Boję się, że coś we mnie umrze.
I'm scared, like, something in me is going to die. And I don't know what's the other part of it, the part that is going to grow, and I'm just afraid.
Boję się też, że to mroczne ja przejmie nade mną kontrolę.
Thank you.
Oh, my. You thank me by getting clean.
Summer House to zaledwie początek. Gdy fizyczne objawy odstawienia narkotyków i alkoholu ustąpią, rozpocznie się psychoterapia.
If I get her clean and she's absolutely miserable, what have I done for her?
Jeśli tylko wypłuczemy z niej chemię i wypuścimy ją, nic się nie zmieni.
Nothing. What I'm trying to do is teach her a new way of living.
Musimy zmienić jej styl życia.
And here you got the opportunity.
It's a miracle.
I love seeing people change their lives for the better.
Uwielbiam patrzeć, jak czyjeś życie zmienia się na lepsze.
Unfortunately, the reality is most of them that either they give up on themselves before,
Niestety większość trafia tu kilkakrotnie i dopiero za ostatnim razem udaje im się uwolnić.
some kind of miracle can happen with them, or they're Just revert back to old ways that they know.
Po 2 tygodniach leczenia Sabrina znów wpadła w nałóg. Podczas przepustki wzięła GHB.
My first thought after I took the G, I was, oh my God, I let so many people down.
Natychmiast przyszło mi do głowy, że zawiodłam bardzo wiele osób. Sabrina zgodziła się ponownie rozpocząć leczenie.
I'm learning how to be healthy, how to live a healthy life and how to be a normal person again.
Uczę się prowadzić zdrowy tryb życia. Chcę być normalna. Chcę nauczyć się kontrolować stres.
How to deal with stress. Run some errands, do some little things.
Znam wiele osób, które chodzą do klubów potańczyć, a nie naćpać się.
I know many people who go out there and they don't drink and they don't do ecstasy and they go there for the music.
Wiem, że to możliwe.
I believe it's possible. I truly believe it's possible.
Ja dopiero się tego uczę.
It's just, I have to learn. I'm like a baby right now. <laughs> Basically, I'm taking little baby steps.
Pomimo ryzyka uzależnienia, klubowe narkotyki stają się coraz bardziej popularne. Ludzie zawsze lubili przecież eksperymentować.
Cavemen used psychotropic plants.
Jaskiniowcy opychali się psychotropowymi roślinami.
Alcohol has been there for thousands and thousands of years.
Alkohol znany jest od tysięcy lat.
Little children, 4 and 5 years old, spin around till they get dizzy and fall down.
Małe dzieci obracają się, aż zakręci im się w głowie. Człowiek zawsze próbował zmieniać swój stan świadomości.
It is a basic part of human nature that man wants to change his consciousness.
Ludzie nigdy całkowicie nie zrezygnują z narkotyków.
People will always experiment with drugs.
Zmieniać się jednak będzie narkotykowa moda.
Drugs begin to resemble, say, the fashion scene.
Scena narkotykowa coraz bardziej zaczyna przypominać świat wielkiej mody.
One month it might be ketamine, the next month it might be GHB, and the next crystal.
Dziś wszyscy biorą ketaminę, jutro będą brali GHB i tak dalej.
That search for the next high.
Kluby pozostaną rynkiem, na którym najlepiej sprzedaje się hedonizm.
You'll get the dealers, the ravers who demand it, the people that have better sexual experiences because they're on ecstasy or cocaine or whatever.
Zawsze istnieć będą sprzedający i kupujący. Zawsze znajdzie się ktoś, kto uzna, że prochy dadzą mu lepszy seks. Pomimo związanego z nimi ryzyka, narkotyki wciąż są uważane za łatwą drogę do wielkiej przyjemności.